Nie udało się sprawić kolejnej niespodzianki. Dzisiaj przegrana, ale wielkie brawa za walkę do końca. Jednak przed meczem rozmawialiśmy z trenerami o agresywnej defensywie Stelmetu. Wy dzisiaj tych punktów rzuciliście bardzo dobrze, dużo. Co się stało z waszą obroną?
No na pewno meczem obrony tego nie nazwiemy, no. Powiem tak, no niesamowicie grał Stelmet w pierwszej połowie, bo trafił bodajże 11 na 14 chyba trójek, czy 15, więc to jest naprawdę klasa sama w sobie. No wiedzieliśmy, że w pewnym momencie przestaną trafiać. No, była okazja już doprowadzić może do remisu w czwartej kwarcie na bodajże 3 minuty do końca, ale zabrakło konsekwencji w tym, co robiliśmy.
No właśnie, wydaje mi się, że w pewnym sensie powtórzyła się też taka sytuacja z meczu z Legią Warszawa. Końcówka nie do końca udana, kilka strat, kilka takich rzutów przez ręce. Myślisz, że nad tym powinniście cały czas jeszcze jednak pracować?
No na pewno, no bo to są decydujące momenty meczu. Musimy być po prostu w tych momentach najbardziej skupieni i realizować to, co nam przynosi korzyści.
Czy Stelmet już jest tak mocny? Co się zmieniło od tego pierwszego spotkania, gdzie zaskoczyliście Zielonogórzan zwycięstwem?
Stelmet ogólnie w tym roku jest mocny, no to nie można tego ukryć. Nie wiem, naprawdę, to był, wydawało się na początku, że ten mecz już jest przesądzony, ale końcówka pokazała, że był jednak prawie że do końca wyrównany. Ciężko naprawdę coś powiedzieć.
Coś pozytywnego trener na pewno z dzisiejszego spotkania jutro wam przekaże, mam nadzieję. Właśnie ta walka do końca chyba.
Mam nadzieję. <laughs>
Dziękuję bardzo. Powodzenia.
Dziękujemy. Kacper Borowski.